Akademickie Radio Luz. Włącz się kulturalnie.
Ja, ja też uważam, że mimo wszystko łatwiej jest zadbać o bezpieczeństwo, nawet jeżeli służby tutaj publiczne mają za to odpowiadać, jeżeli potencjalnie większa grupa ludzi jest skupiona w jednym miejscu, niż miałaby być rozproszona po miejscach, które tak naprawdę nie służą legalnie do tego, żeby, żeby z nich korzystać.
Ja myślę, że na bezpieczeństwo wpłynie to, że ten budynek zostanie ożywiony. Jeżeli się ludzie pojawią w tym budynku, ruch z, z tym związany, to oczywiście też to wpłynie na bezpieczeństwo, także to też miejmy na uwadze.
I
I tam będzie działalność dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc to nie będzie jakby martwy punkt.
też właściwie ja myślę o tym chociażby w kontekście tego, co pan Bartłomiej mówił wcześniej, takiej działalności artystycznej czy kulturalnej, która miałaby się przenosić do innych obrzeży, czy właściwie innych części miasta. Jak według mnie nie ulega wątpliwościom, że jeżeli odda się przestrzeń dużą różnym inicjatywom, które będą mogły funkcjonować obok siebie i tak naprawdę wymieniać się różnymi pomysła- pomysłami, to też automatycznie wpłynie na to, że ich działalność, to, że akurat będzie się mieściła w centrum miasta, czy, czy baza wcale nie świadczy o tym, że nie mogą przenosić jakichś doczesnych działań do innych części po prostu.
To absolutnie ma pani rację, tylko że ja nie mówiłem o tym. Ja mówiłem tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie o pieniądzach, tak? I to tak naprawdę nawet to, co ja <laughs> powiedziałem odnośnie tych pieniędzy, to nie jest głos przeciwko e, temu rozwiązaniu, które proponuje Grupa Inicjatywna Wyspa Słodowa siedem. To jest jakby odniesienie się do, do realiów. No, w budżecie miasta na rok dwa tysiące piętnasty nie ma zapisanych pieniędzy na remont tej kamienicy. W budżecie miasta na rok kolejny też ich nie ma, ponieważ ta kamienica miała być sprzedana. Co nie oznacza, co nie oznacza, że nie mogłyby tam zostać zapisane pieniądze, no ale na to zgodę będzie musiała wyrazić Rada Miejska, tak? No ale to jest tak jakby...
Myśmy w budżecie, budżecie obywatelskim zgłosili jeden z projektów na naprawę dachu, tak, za zabezpieczenie dachu, więc mam nadzieję, że uda nam się przekonać mieszkańców, żeby się...
Tak, ja myślę, że jeśli rzeczywiście by spytać mieszkańców, czy chcą przeznaczyć jeden promil budżetu na remont tej kamienicy, możemy zrobić referendum. Ja jestem szczerze przekonany, że, że mieszkańcy by się zgodzili. Natomiast co do jeszcze tego bezpieczeństwa, no to wydaje mi się właśnie, że oferując takie miejsce, które żyje cały rok, bo dzisiaj no, wyspa żyje tylko w sezonie ciepłych dni, to bezpieczeństwo może się znacząco zwiększyć. I nam zależy na takim miejscu, które będzie po pierwsze właśnie otwarte dla wrocławian, ale też na miejscu, które będzie też generowało pewną odpowiedzialność, budowało tożsamość ludzi, którzy działają w tym miejscu i też się opiekują nie tylko na, na zasadzie do końca mojej działki, ale też okolicą. Więc to, to, to jest chyba naturalne, że gdy, gdyby w tym, w tej, w tym, w tym budynku zlokalizować na przykład punkt przedszkolny czy, czy jakąś placówkę edukacyjną, no to, to nie mogłoby to być oderwane od tego, co się dzieje dookoła, czyli, czyli na wyspie. I, i, i tak jak mówię, to, to mogłoby funkcjonować na, na, na zasadzie takich inicjatyw, które no jakby dzisiaj widzimy, że w ogóle sam, sam pomysł na, na kamienicę, on uruchomił bardzo ciekawy proces. Znaczy to, że miasto w ogóle podjęło te konsultacje, no to jest już samo w sobie wartością, tak? Bo czegoś takiego wcześniej nie było i my to bardzo cenimy, kibicujemy, bo, bo, bo to po prostu daje, daje nadzieję, że takie ruchy nie muszą się kończyć po prostu totalnym fiaskiem i rozgoryczeniem, że znowu się nie udało. Tutaj jest sytuacja zgoła inna, to znaczy mamy, co prawda słabo określoną, ale jednak jakieś, jakąś przyszłość i my robimy wszystko, co w naszej obywatelskiej mocy, żeby pokazać, że jest w nas moc, że można zrobić coś wspólnie. Nie twierdzimy, że mamy najlepszy pomysł, nie twierdzimy, że to jest, że, że to nic nie będzie kosztować, wręcz odwrotnie. Uważamy, że no, każdy z nas się może mylić, my tylko po prostu jesteśmy jakimś akceleratorem i, i depozyt, depozytariuszem tych, tych wszystkich pomysłów, które mogą bardzo, bardzo ciekawy efekt przynieść.
Bardzo nam się podobało to, że jak uruchomiliśmy stronę internetową i zbieraliśmy pomysły od ludzi, to ile ich tam było? dziewięćdziesiąt pomysłów. dziewięćdziesiąt osób się wpisało, pomysłów było więcej. I później oczywiście, e, nie wiem, pamiętasz, Bartku, na różnych tam tych początkowych konsultacjach informacyjnych, czy na spotkaniach informacyjnych, narzekaliście, że u was na waszej stronie nic się nie pojawia. E, my wręcz wysyłaliśmy maile do wszystkich e, ludzi, którzy zgłosili swoje pomysły, żeby te same pomysły przekopiowali na, na wasze strony, bo bardzo nam zależało na tym właśnie, żeby tych, tych, żeby zaktywizować ludzi, żeby chcieli i zauważyli to, że mają wpływ na tą przestrzeń. No i mam nadzieję, że udało nam się też ciebie i innych ludzi zaangażowanych w Rozmawia Wrocław przekonać do tego, że warto wspierać te, te inicjatywy, które powstaną, no i te, te pomysły, które powstaną. I jak będziesz referował panu prezydentowi, to powiesz, na przykład pokażesz palcem, że te są fajne.
Nie, to mogę obiecać na pewno, nie będę pokazywał, które są fajne. Natomiast, e, natomiast no, to jest też coś takiego, o czym, e, z czym, o czym my mówimy i mamy świadomość jakby czegoś takiego, że Podstawą udanych konsultacji społecznych, nieważne czego one będą dotyczyły, to jest dotarcie z informacją do jak największej grupy osób, które mogą być, niektóre mogą być, do jak największej grupy osób, e, które, do których te konsultacje są kierowane. Czyli nawet nie, że te osoby są zainteresowane tymi konsultacjami, bo one się mogą później tym zainteresować tematem, ale jeżeli robimy konsultacje ogólnomiejskie, to powinniśmy dotrzeć z informacją o tych konsultacjach do jak największej grupy osób, które mieszkają we Wrocławiu.
Wyspa Słodowa jest bez wątpienia miejscem, z którym w mniejszym lub większym stopniu każdy mieszkaniec Wrocławia się utożsamia i na pewno też powodzenie tych konsultacji, o ile nawet tak jak pan powiedział, one same w sobie nie są wiążące, to jednak to, co się wydarzy przy okazji tych konsultacji, będzie bardzo zobowiązujące dla wielu późniejszych procesów, które będą miały miejsce we Wrocławiu na linii tej właśnie partycypacyjnej czy, czy kontaktu w ogóle Urzędu Miasta z obywatelami. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w rozmowie. Dziękujemy bardzo za zaangażowanie, bo jak się okazuje, nie jest to wcale najprostsza kwestia. Tomasz Sysło, Wyspa Słodowa siedem, był jednym z naszych panelistów. Pan Piotr Janelli, czyli Nowa Słodowa, i pan Bartłomiej Świerczewski, reprezentujący Urząd Miasta. Ja nazywam się Marta Malinowska. Dziękujemy i, i życzymy powodzenia we wszystkich projektach, które, które są realizowane.
Radio Luz. Włącz Wrocław.